Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w A dwa. Witam was bardzo serdecznie, startujemy. Co my mamy tutaj właśnie? Nie zauważyłem, że nam, mamy coś napisane z tyłu. Energia? Jaka kurwa energia? Honda w piździe Anaconda! Z drogi! Kurde, tu gdzieś mikro mi się gości wrąbał. Ale spoko. Tamten już pierwszy, e nie, jeszcze nie. Trzecia pozycja mamy. Tamten drugą. Kto tu rąbany motor stawia? Pojebańce. Ty, bo ja się tu trochę wlok wleczę. Tu jakiś kurwa wybuchy i w ogóle. Ktoś mnie dogania z tyłu, ale spoko. To bolało. O, już wyprzedził go, kurde. O, ten żółty to też jest dobry. Dobra autko. Wow, co tu koło mnie wybuchło, ja pierdolę. Masakra, co tu się czasami dzieje. Głazy gdzieś lecą, normalnie Need for Speed The Run. I koniec nitro. O, przyjebało się. Przykro mi. Wyleciał przez, kurde, przez szybę, czy co? Nie wiem, przerąbał samochód i był krzyk, a samochód dalej jego jechał. <clears throat> No ja pierdzielę, no. Już jedzie. Aj. My mamy tu cztery okrążenia. Uuu, mikra wybuchła. Przykro w chuj. Ciśniemy. Ojej, no nie no, jak tym, tym kurwa miota. No nie da się tym jechać. No nie dogonię tamtego trupa, no. Tym moim trupem. <clears throat> Cztery wydechy, ale chuj kurwa. Nie, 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 nie dogonimy. Z tyłu znowu ktoś tam beknął ładnie. Nawet nie mogę go dogonić, masakra. Jedziemy na skoczni, nitro podładujemy. Pewnie się rozjebę, czy co? No, prawie. <clears throat> Już mnie dogonił. Jeden.
Skurwysyn, jak idzie. Z drogi. Czemu to nie może być ostatnie okrążenie? Powiedzcie mi, dlaczego? Tylko przedostatnie. Zatem gnój mnie tu się mną zaopiekuje. Źle to się skończy, coś czuję. No dobra, męczą się tam. Widzę, że żółty próbuje coś z nim wykombinować. No i dobrze, niech się biją. O, już żółty odpada, jednak nie. Zamiast się skupić tutaj na jeździe, to ja komentuję sytuację z tyłu, a gówno widzę, tylko minimapę. I mnie kuźwa dogania. Uuu, cieniasy hamują na zakrętach. Dlatego się tak rozpierdalam, ale dobra. Chuj, nie jestem cieniasem. Uj, jak mi przykro. Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde, tamten pojechał tamtędy. Jest okej. Jest okej. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, damy radę. Jest! Pierwszy! Udało się. Thank you very much. Lecimy kolejny wyścig. Tym razem na torze. Subki, lajki, foreverki, lowki. Ciśniemy. Na to, żeby być ciekawie. Już widzę, że tu się wszystko wali. Ale taki szczegół. Rozpierdziel. Wszyscy nas odgonili. Masakra po prostu. Czwarta pozycja. Tu można by było sporo przez drift naprawdę nitra uzbierać. Co tam tak buchło na górze? Wow, shit! Kurwa, musiałem trafić akurat. Nie było czegoś tak wcześniej. Leciały te małe głazy, ale nie takie coś, no. To jest nie Need for Speed The Run. Kurde. Tu pojedziemy przez ten. Yy, jak to się mówi? Oj, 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 oj. Przez y, pit stop. Mikro zaczęło rzucać. Po chuj mi to nitro, naprawdę. Tam ci dziś mi odjeżdżają masakrycznie. Słabo to wszystko wygląda. Ale grzejemy, grzejemy świecę. Gdzie ja kurwa jadę? <clears throat> Myślałem, że tam jest jakiś skrót. Znowu będą lecieć? Z nieba głazy? Nie. Już chyba nie. Porzucane, ale spoko. A gdzie nitro? Był delikatny skok. Tu nic nitra.
Cztery okrążenia, tamtych znowu doganiamy. Pierdolę, nie jadę tamtędy. Więcej problemów niż korzyści. O, i doganiam go powoli. Powoli, bo powoli, ale doganiam. Skurwysyn, bokiem idzie cały zakręt. Coś się mi do dupy dopierdala, ale spoko. Kurwa, myślałem, że się gra do mnie śmieje, bo ja się zacząłem śmiać, a tu też coś z- zaczęło się śmiać, a tu w tym. No, w piosence. Uuu! Dupę mu obiłem, kurwa. Smotcross! Idziemy z tej kamery. No i chuj. Dupska! Shit. Motherfuckers. Maska karbonowa. Plus osiem do lansu! Jedziemy. Uhuhu! Dupa! Shit. Ostatnie okrążenie. Ale się to wlecze. Jedź ty trupie. Zamiast zapierdzielać, kurde, równo to. Nie wiem, czeka na chyba oklaski. Przytuliłem ścianę delikatnie, bo delikatnie, ale będzie pierwsze miejsce. Jestem pod wrażeniem. Wow. Shit. Dziwne, że w ogóle jechałem z tej kamery, ale spoko. Dobra, kończymy pierwszym miejscem w kwalifikacji ogólnej. Tu jakieś kurde znowu imprezy nam się <clears throat> dodatkowo odblokowują. dwadzieścia procent mamy wykonane tutaj. Dobra, lecimy sobie kolejny wyścig. I robię sobie przerwę, bo muszę zrobić miejsce na dysku. A pojedziemy z tej kamery. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się wyglądać. Może lepiej być mi szło? Chociaż ja lubię widzieć cały samochód. Ale pojedźmy. Zobaczmy, co tu się dzieje. Może lepiej być mi szło? Woo! Kurwa, nie widziałem, że tu ściana jest. <clears throat> Tak to bym skosił ruch i... Gdzie mi tą mikrą, kuźwa? BAM! Czy ktoś mnie wyprze... wyprzedził? Nic nie widzę, ale spoko. Ktoś tu już był. Gówno mi się to nitro naładowało, ale spoko!
Ale ruszaj, gościu. Kurde, mogłem sobie skoczyć. Litr by sobie podładował. Tak to trochę Lipton. Gdzie mi tu tymi zwłokami? Za tu któremuś właduję w dupsko to. O, już cwaniaczek ten jedzie. I mają lepszy V max, widzę. Znaczy w ogóle prędkość. W ogóle wszystko mają lepsze. Ciśniemy. Oj, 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 oj. Więcej was matka nie miała. Yeah. Yeah. Chodź. Ciśniemy. Skok, kurwa. Bang. Pięknie. O wy chamy jebane. O, nic nie widzę. Spoko. Idziemy dalej. Nie ma tego złego, co by do na dobre nie wyszło. Między kłamstwem a prawdą nie radzę sobie. Jestem beznadziejny. <clears throat> I chuj, znowu trzecia pozycja. Kurwa, jak na początku to się cieszył. Pierwsza pozycja, trzecia i w ogóle cieszyłem się, a teraz nie, chuja. Nie zadowala mnie. Chcę pierwszą pozycję. O, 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 ciśnij, ciśnij, nie tędy. Pierdolę myjkę. O, patrzcie, ile tego gruzu było. Już mnie jakiś frajer atakuje. Aaaa! Kuźwa, co za debil. Ja nie chcę wiedzieć, jak mój samochód wygląda. <clears throat> I to jest najgorsze, że to jest przedostatnie okrążenie. Zaraz będziemy zaczynać ostatni. Jep! I się kopcę tutaj. Efekty dymne mam. Po chuju fes. Gdzie jest ten grubas? Tu jest. A cię kurwa kiedyś zabiję. Zabiłem grubasa. Kurwa, Ford, gówno Ford. Mam Mondeo, skrzyni mi rąbło. Kurwa no, hej, tak dobrze szło, hej. Na rodeo, stare gotowo, kurwa no, hej, tak dobrze szło, hej. I kurwa mać, i będzie. Będzie chujnia, będzie trzecie miejsce. Już tego cieniasa nie wyprzedzę. A, ktoś tu się rozjebał. I jeszcze mnie kurwa musiał wyprzedzić. Druga pozycja. Ale spokój, lajcie. Dobra, to by było tyle w tym odcinku.